Woda życia. A wodą życia jest Chrystus.
Wskrzesiłem tą rodzinę tam, wskrzesiłem, dostał prawo. Objawienie pięć dziesięć, rodzina królewska. Co Bóg złączył. Uczucia, obrączki są w sercu. Poczucie y, prawdy, miłości, sprawiedliwości, że ten, co wierzy w Boga, czyni sprawiedliwość i nie, nie chce grzeszyć. Czyli prawdę mówi, dotrzymuje słowa, jak coś zrobi źle, przeprasza, wynagradza, zadośćuczynienie czyni. Nie oszukuje, nie kłamie, po prostu chce być uczciwy, czyli poczucie sprawiedliwości. Oczywiście jeden jest sprawiedliwy, Chrystus, my się potykamy, ale czujemy, że no ludzie znają swoje sumienie i jak kłamią, oszukują, to sami siebie najpierw. A jak my mówimy prawdę, jesteśmy szczerzy, to też to czujemy. Także prawda wyjdzie i prawda jest nieśmiertelna. Chrystusowa, On jest jedyny sprawiedliwy, piętnaście cztery, jedyny święty. Jest naszym Ojcem w niebie. Jeden jest Ojciec, jeden prawodawca. On stanowi prawo.
Jeden, jedyny.
Jeden wzór do naśladowania. Nie ma pośredników, Galacjan trzy dwadzieścia. Nie ma. I nie ma, nie ma trzech bogów.
Jest jeden, jedyny, prawdziwy. Król Chrystus, Emanuel. Immanuel, Bóg z nami.
Czy Mateusz jeden dwadzieścia trzy Immanuel, Izajasza siedem czternaście. Możecie zobaczyć w Słowie Bożym. Immanuel, Bóg z nami. Rzymian ósmy rozdział. Myślenie ducha prawdy Chrystusowej to jest życie wieczne, nieśmiertelność. I ci, co go pozbawili ojcostwa, Ojcze nasz, który jest w niebie, są w błędzie. Tu powinien być Immanuel, daliśmy Jezus, bo to jeszcze była stara wersja, wersja starsza. Prawo Boże i tutaj Chrystus to miejsce wybrał, ale ksiądz nie chce przemawiać prawdy, tylko robi kasiorkę, tak, faryzeusz. Świadkowie Jehowy przekuli miecze na Lemiesze, Izajasza drugi rozdział, ale kłamią. Jana osiem czterdzieści cztery są dziećmi diabła, ojciec kłamstwa, jak faryzeusze. Zobacz te promienie, te słońce i te promienie, zobaczcie, jak się załamują pod kątem, po bokach.
Słońce jest niedaleko nas.
Blisko jest i to jakieś pięć tysięcy kilometrów, coś takiego, nie że miliony, jak kłamią. Także Chrystus jest światłością, słońcem, woda daje życie i słońce też daje życie, woda może zabrać życie i słońce też może odebrać na pustyni, wysuszyć. Także wszystko z umiarem, wszystko badajcie, co dobre, tego się trzymajcie. Macie aniołów dwanaście, Objawienie dwadzieścia jeden dwanaście, macie apostołów. Dwa przyjścia, doba dwadzieścia cztery godziny. Zmartwychwstanie będzie później drugie, teraz jest pierwsze, Efezjan pięć czternaście. Kto zaufa Chrystusowi w Jego prawdę, doczekał się zmartwychwstania, Objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset. Samarytanka się napiła wody żywej, nie tej Jakuba studni. Woda żywa to jest poprzez wiarę, że uwierzyła, że On jest Mesjaszem. A Herod mówi Mesjasza, żeby uśmiercić dzieci do dwóch lat wybijał, dlatego dali mu na imię Jezus, żeby Herod go nie znalazł. Ludzie potoną w kłamstwie, jak nie wejdą do prawdy, do miłości, do naśladowania Chrystusa. On jest arką zbawienia.
I, i Chrystus czeka na żonę. Żona to jest oblubienica sto sześćdziesiąt cztery tysiące. Wesele baranka z prawdy, z miłości, z nadziei, wiara, nadzieja, miłość. I Chrystus walczy na białym koniu sprawiedliwie przez swoich uczniów, którzy są Jego uczniami i przekazują Jego prawdy. Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem. On przyszedł dla tych, co Go oczekują. Ci, co poczekają, czekają na pochwycenie na obłoki, albo że do, do, pójdą do nieba, tam będą sądy, albo tam będą sobie w sądzie coś w niebie robić. To jest kłamstwo. Bóg włożył nam wieczność w nasze serca, a ludzie nie wiedzą, po co żyją. Nie wiedzą, jaką mają nadzieję, gdzie mają żyć. A to jest takie proste. Adam miał rodzinę, stracił. Teraz Chrystus, drugi Adam, tą rodzinę chce, żebyśmy w Jego miłości, prawdzie żyli, żeby ta rodzina była doskonała, odtworzona i żyła normalnie, w normalnych warunkach.
Już idzie właśnie tak, dlatego takie są, one są takie te pociągowe drzwi, nie?
Także bądźcie uczniami jednego nauczyciela, Chrystusa Króla, Mateusz dwadzieścia trzy, od osiem do dwunastu. Idźcie, czyńcie uczniów ze wszystkich narodów. Nie, że jesteście nauczycielami, przekazujcie nauki jednego nauczyciela. Mateusz dwadzieścia trzy, osiem, jeden nauczyciel. Bo fałszywi nauczyciele, Jakuba trzy, jeden, dostaną wyrok psychiczny. Będą się wstydzić, że zabrali cześć i chwałę Chrystusowi.
Immanuel. Bóg z nami. Błogosławimy
To jest ta fizyka, nie oszukasz, to jest matematyka, nie oszukasz tego.
Dobrze, myję i mogę iść spać.
Słowo pisane, niech przemówi prawda, na kamienie będą wołać, jak wy nie będziecie. Bóg z tych kamieni, a dzieci Abrahamowi może. Bóg z prochu ziemi Adama stworzył, ulepił, ożywił. U Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Oczywiście Bóg nie może uśmiercić człowieka, bo jest sprawiedliwy, jest miłością. A ci, co nie weszli do arka, arki, nie budowali arek, to potonęli ze swojej głupoty, śmieli się z Noego. Dzisiaj się śmieją z prawdy, szyderują, prześladują i później będą płakać. Będzie, drzwi będą zamknięte, będzie płacz, zgrzytanie zębów. Także trzeba, wszystko ma swój czas. Teraz jest czas zrozumienia prawdy.
jedynego naszego Ojca.
Czasy i pory teraz. Jesteśmy na, w czasie próby wiary, objawienie trzy dziesięć, oddzielenie dobro, prawdy od kłamstwa i znamię bestii. Czyli ten ucisk będzie coraz większy. Ale w ucisku będą się łączyć prawdziwi czciciele i jednego pasterza, Jana dziesięć szesnaście. Bo Chrystus jest prawdziwym pasterzem, jego owce, co poginęły z domu Izraela, prawdziwych serc, umysłów czystych, będą się łączyć w Jego prawdzie. W sercach, w umysłach.
On jest najlepszym lekarzem, nauczycielem, zbawicielem, wszystkim we wszystkim. Jemu jest dane królestwo, cześć i chwała. Jego ojciec jest na emeryturze, Chrystusa ojciec jest na emeryturze, Chrystus dostał wszystko od swego ojca. Pierwszy Koryntian piętnasty rozdział dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. On jest Bogiem porządku. On prawdziwie zmartwychwstał jako pierwszy i teraz wszyscy, którzy są w Chrystusie, według Jego porządku będą wskrzeszeni w sensie Efezjan pięć czternaście. Obudź się, który śpisz. Czyli trzeba obudzić się, wyjść z kłamstwa, wyłącz telewizor, włącz myślenie. Jakby telewizji nie było i radia, nie było, nikt by nie wiedział, że jest jakaś tam zaraza, pandemia. Także diabeł zaślepił umysły ludzi niewiernych. Drugi Koryntian czwarty rozdział, trzeci i czwarty werset. Czyli zakłamał. I teraz trzeba odkłamać, żeby przyjąć prawdę i się wyzwolić. Jana ósmy rozdział. Jeśli Syn Boży was wyzwoli, rzeczywiście będziecie wolni. Bo jeśli nie uwierzycie, że ja jestem w grzechach swoich, pomrzecie. Tak powiedział Chrystus jako, jako Syn Boży dwa tysiące lat temu, ale teraz On jest Synem Bożym i On rodzi synów Bożych. Rzymian osiem dziewiętnaście, drugi Koryntian szósty rozdział od sześć do osiemnastu. Kłamstwa się nie dotykajcie, bo kłamstwo to grozi śmiercią, a prawda wyzwala. I natura, rodzina, woda, słońce jest od Boga. I matka ziemia rodzi. Tylko zasiać. Błogosławimy.
Błogosławimy.
No, muszę się wyłączyć, bo mi bateria się. Mama, chyba nie, bo jeszcze nie nażyła cały czas.